Cześć Merdek, e, powiedz, gdzie jesteśmy teraz.
Znajdujemy się na strzelnicy w Potażnikach, na zawodach strzeleckich, gdzie również zawitał paintball koniński w mojej osobie oraz w osobie członków Fundacji Bądź Zaradny. Zorganizowaliśmy jako Fundacja Bądź Zaradny akcję zbiórki dla potrzebującej Gabrysi, którą czeka poważna operacja. W ramach naszej akcji każdy z uczestników, każdy z gości, którzy pojawili się tu na Potażnikach, mieli możliwość za symboliczną cegiełkę oddać kilka strzałów do mnie jako do żywego celu. Taki był zamysł naszej, naszej akcji, aby każdy mógł spróbować paintballa w tym wydaniu i sportowym, i zarówno militarnym, bo również i sprzęt, który ze sobą przywieźliśmy, jest to profesjonalny sprzęt sportowy, jak i sprzęt wzorowany na replikach jednostek istniejącej broni. Także każdy miłośnik strzelectwa znalazł coś, myślę, dla siebie tutaj w naszym stoisku paintballowym, które dzięki uprzejmości organizatorów mogliśmy tutaj zorganizować.
I zrobiliście to w, w czynie społecznym.
Tak jest. Całkowity koszt tej akcji, wszystkie pieniążki, które nam się udało pozbierać, przekazujemy dla Gabrysi, dla jej rodziców, aby mogła wrócić do zdrowia. Zachęcamy również wszystkich miłośników strzelectwa, aby również wspierali tych młodych ludzi, ponieważ też są zapalonymi instruktorami strzelectwa. Warto w taki sposób sportowy wspierać tego typu inicjatywy. Zachęcam wszystkich, jeżeli macie swoją pasję, to też starajcie się ten aspekt społeczny rozwijać, aby ta kultura była coraz lepsza między, między nami tutaj konińskimi strzelcami.
Fajnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Gdzie? Bo gdzie można postrzelać?
Zapraszamy na Paintball Arena Konin oraz do Gimnazjum Sportowego numer sześć w Koninie na ulicy Bydgoskiej, gdzie prowadzimy zajęcia dla dzieci w wieku od dziesięciu do osiemnastu lat. Można nieodpłatnie potrenować z nami w tak zwa-, w tak zwanym systemie na sucho, czyli bez farby. Jeżeli ktoś ma chęć postrzelać z nami na farbie, to zapraszamy na Paintball Arena Konin. Można się ze mną skontaktować czy przez Facebooka, czy przez numer telefonu widniejący na stronie Paintball Arena i tam umówić się na, czy to na kurs strzelania, czy to na grę koleżeńską, towarzyską. Także zapraszam serdecznie. Paintball Arena Konin, Fundacja Bądź Zaradny.
Dziękuję bardzo.